dwudziestego trzeciego kwietnia, środa, Pola Gajowniczek, zapraszam do oglądania aktualności. W najbliższym czasie w Szczecinku będzie się wiele działo. Zarówno Samorządowa Agencja Promocji i Kultury, jak i Ośrodek Sportu i Rekreacji będą organizować wiele imprez. Dziś podczas briefingu prasowego z udziałem burmistrza Jerzego Hardie-Douglasa zapowiedziano najważniejsze.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w tych pięknych okolicznościach przyrody, bo właśnie w plenerze sporo się będzie działo w najbliższych tygodniach, miesiącach. Chcemy powiedzieć trochę mieszkańcom Szczecinka o tym, co czeka nas w najbliższym czasie w Szczecinku, jeśli chodzi o kalendarz imprez. Chcemy opowiedzieć o imprezach, które przed nami, o nowościach, ale także o tych sprawdzonych formatach, które będą po raz kolejny realizowane w przestrzeni Szczecinka. A o tym wszystkim, co się wydarzy, opowiedzą gospodarz tego miejsca, czyli burmistrz Jerzy Hardie-Douglas. Jest z nami także Marcin Maziakowski, dyrektor Samorządowej Agencji Promocji i Kultury w Szczecinku oraz Janusz Sienkiewicz, dyrektor OSiR-u. No to zaczniemy oczywiście od gospodarza, burmistrz Jerzy Hardie-Douglas.
Proszę Państwa, dosłownie dwa zdania. Czas szybko leci, za chwileczkę majówka, żeśmy się nie obejrzeli i już za chwilę będą wakacje, zaczną się różnego rodzaju imprezy i właśnie chcielibyśmy mieszkańcom Szczecinka, powiatu szczecineckiego, gościom, którzy mam nadzieję tutaj tłumnie zjadą do naszego miasta, przedstawić to, zachęcić do przyjazdu i przedstawić, jakie to imprezy zarówno kulturalne, jak i sportowe będą się odbywały w tym roku. Tutaj panowie już zostali przedstawieni, więc proponuję, żebyśmy wpierw omówili jakby wydarzenia kulturalne, co zrobi za chwileczkę dyrektor Sapiku Marcin Maziakowski, a potem Janusz Sienkiewicz powie, na jakie to wydarzenia sportowe możemy liczyć w, w tym roku, w tym sezonie, to znaczy co się będzie działo do, od teraz do jesieni. Proszę bardzo.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Sezon festiwalowy rozpoczniemy od nowości. W Szczecinku Gryf Jazz Festival dwudziestego czwartego dwudziestego piątego maja. Tutaj przy, na terenach zielonych przy Centrum Konferencyjnych Zamek zapraszamy Państwa na pierwszy festiwal. W tym roku wystąpią Story of Polish Jazz, Acoustic Duo Jazz, Grzegorz Grzegorz Nagórski Band oraz Karen Edward Show. dwudziestego siódmego czerwca zapraszamy Państwa na koncert Radia S K Plac Koncertowy. Wystąpią dla Państwa Maryla Rodowicz, Tymek oraz Ikarus Phil. Kolejnym wydarzeniem, na które serdecznie zapraszamy w lipcu, będzie to otwarty dzień na wodzie organizowany wspólnie z OSiR-em. Promujemy wyciąg do nart wodnych. Jest to dzień poświęcony sportom wodnym. Będziemy mieli również koncert szantowy. dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego lipca zapraszamy Państwa serdecznie na Art Picnic. Podczas tegorocznej edycji przed Centrum Konferencyjnym Zamek wystąpią dla Państwa Bovska, Lemon oraz Another Pink Floyd. Od siódmego do dziesiątego sierpnia zapraszamy Państwa serdecznie na festiwal balonowy. Jest to festiwal organizowany w Szczecinku od dwa tysiące dziesiątego roku. S-, y, przyciąga wiele turystów z okolicznych miejscowości. Serdecznie Państwa zapraszamy. Wystąpi ponad trzydzieści jeden ekip balonowych. W ostatnim tygodniu sierpnia, dwudziestego dziewiątego trzydziestego, festiwal Materia Fest organizowany po raz trzynasty w Szczecinku. W tym roku mamy potwierdzone zespoły takie jak Tides from Nebula, Proletariat i Doppeljord. szóstego września zapraszamy Państwa serdecznie na Festiwal Światła, który odbędzie się w przestrzeni miejskiej. Od Szkoły Muzycznej przez park aż po Plac Wolności. Staną tam różnego typu iluminacje statyczne, będą też animatorzy, którzy będą ubrani we fluorescencyjne ubranie. Także na pewno to wydarzenie będzie się cieszyło ogromnym zainteresowaniem wśród mieszkańców Szczecinka w każdym wieku.
Ja tylko chcę dodać, że ten Festiwal Światła to jest pierwsza taka impreza w Szczecinku i to jest właściwie największa impreza tego typu, taki Festiwal Światła, jaki się odbędzie w ogóle w województwie zachodniopomorskim, na Pomorzu. E, mamy bardzo duże nadzieje, mam nadzieję, że nie jakoś, że tak powiem, rozbuchane, e, ale e, organizatorzy tego wydarzenia no, zapoznawali nas ze scenariuszem i naprawdę to wygląda imponująco. Także e, proszę sobie zapisać ten szósty, szósty wrzesień, prawda?
szóstego wrzesień, sobota.
szósty wrzesień, naprawdę warto, że tak powiem, wcześniej się wyspać, bo to się zaczyna w momencie, kiedy zrobi się ciemno, czyli już tam gdzieś od godzin e, we wrześniu, pewno około dwudziestej czy dziewiętnastej e, i będzie przeróżne, będą, będą naprawdę ciekawe e, iluminacje, jakich jeszcze w Szczecinku żeśmy od czasu oddania zamku. Tutaj Państwo tego nie widzicie, ale ja patrzę na zamek, kiedy to po raz pierwszy żeśmy takie iluminacje właśnie na ścianie zamku e, widzieli w Szczecinku. Teraz to będzie, że tak powiem, zmultiplikowane i będzie widoczne na znacznym kwartale e, miasta.
Jak dobrze Państwo wiecie, Szczecinek nie tylko imprezami kulturalnymi, ale także sportowymi stoi. Przed nami pierwsza z takich imprez, Bieg Osińskiego już w najbliższą niedzielę, ale o tym, co sportowego będzie się działo, Janusz Sienkiewicz, dyrektor OSiR-u.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak Pan Mateusz tutaj wspomniał, Bieg Osińskiego, czterysta pierwsza edycja, już w tą niedzielę, dwudziestego siódmego kwietnia. Liczba uczestników biegu głównego ponad pięćset zawodników i zawodniczek, również starty dzieci i młodzieży. Bieg dzieci z rodzicami, który rzeczywiście tutaj cieszy się ogromną atrakcją. I tu mam taki komunikat. Zwiększyliśmy limit do pięciuset pięćdziesięciu uczestników dzieci z rodzicami. Wstępny był pięćset, pięćset pięćdziesiąt, także jeszcze jest szansa do soboty włącznie można się zapisywać na ten bieg. Również taka informacja ze względów na to, że wiadomo, ten bieg biegnie ulicami miasta, nie tylko na stadionie, więc troszeczkę będzie problemów tych komunikacyjnych jak co roku. Myślę, że będzie duże zrozumienie mieszkańców i będą kibicować na trasie, a nie poruszać się samochodami. Także taka prośba serdeczna, żeby z wyrozumiałością podejść do tego wspaniałego święta szczecineckiego sportu, jakim jest z pewnością Bieg Osińskiego. Przypomnę również, że na Placu Wolności jeszcze jest wystawa poświęcona czterdziestu lat biegu Osińskiego, także można się zapoznać. Ona później będzie przeniesiona pod obiekty Osiru w piątek, sobotę i w niedzielę, także będzie można się zapoznać. Z tej okazji również jest wydany okolicznościowy album czterdzieści lat biegów Osińskiego, który myślę jest fajną taką historyczną pamiątką tego, co było w Szczecinku przez wiele, wiele lat. Myślę, że to fajne wspomnienie. Kolejna impreza to już w czerwcu, to triatlon, który powraca po ponad dziesięciu latach do Szczecinka, Puchar Polski oraz zawody dla amatorów age grupy. Myślę, że fajna też impreza taka pokazująca walory również turystyczne i te miejskie Szczecinka, gdzie naturalne te walory sprzyjają do uprawiania tej pięknej dyscypliny, jakże trudnej sportu. Także zapraszam bardzo serdecznie dwudziestego drugiego czerwca, niedziela, w godzinach dopołudniowych. Myślę, że to będzie również fajne wydarzenie sportowe. Kolejne takie większe wydarzenie to we wrześniu. Chcemy prowadzić drugą edycję Sport dla Każdego, czyli promują się kluby, które są w Szczecinku, a ich jest czterdzieści dwa, więc dużo. Można przyjść z dziećmi, można się zapoznać z ofertą. Myślę, że to fajne takie wydarzenie sportowe dla mieszkańców miasta Szczecinka. No i chcemy również powrócić na trasę biegu dookoła jeziora dwudziestego września, tak planujemy, Szczecinecka piętnastka. Myślę, że będzie cieszyła się również fajną atrakcją i dużym zainteresowaniem.
Wiele również imprez organizowanych przez kluby sportowe. W maju duatlon, również takie k-, krosowe biegi z przeszkodami, yy, również i sporty walki, i akrobatyka, i siatkówka, i koszykówka. Także tego jest naprawdę dużo. Proszę śledzić te wszystkie wydarzenia na portalach, również na stronie O S I R u. Myślę, że sport zawsze będzie cieszył się dużym zainteresowaniem w Szczecinku. Miasto sprzyja rozwojowi, duże środki finansowe przeznacza na to, po to, żeby rzeczywiście ten sport był taką machiną napędzającą miasto Szczecinek. Smocze łodzie zostały wyremontowane, są trzy smocze łodzie. Chcemy zaprosić do uczestnictwa właśnie piątego lipca tutaj zakłady pracy, bo smocze łodzie to dwadzieścia dwie osoby pływające i myślę, że te wyścigi, które też mają powrócić po kilku latach przerwy, będą się cieszyły dużą atrakcją. Wtedy właśnie w tym dniu takiego szaleństwa wodnego, dzień na wodzie, święta wody, jak zwał, tak zwał, na wodzie będzie się dużo działo. Chcemy wtedy również przeprowadzić takie zawody amatorskie dla mm, mieszkańców miasta, żeby pościgali się na kajakach turystycznych, na rowerkach wodnych, może jeszcze na czymś, zobaczymy. W każdym bądź razie fajny, miły dzień, pierwszy weekend lipca. Zapraszamy.
Jak widzicie, drodzy Państwo, sporo się będzie działo już właściwie od maja do września. Praktycznie każdy weekend w jakiś sposób będzie zaplanowany, albo kulturalnie, albo e, sportowo, więc warto zaglądać na e, strony Urzędu Miasta, na strony Samorządowej Agencji Promocji i Kultury, na strony O S I R u, albo po prostu zainstalować sobie aplikację Mój Szczecinek, Karta Mieszkańca. Tam też więcej informacji i tam też e, komunikaty wysyłane do mieszkańców, na przykład jeżeli chodzi o utrudnienia związane z biegiem Osińskiego, bo przypomnijmy, w niedzielę o, część ulic w centrum miasta będzie niedostępnych dla ruchu kołowego, więc trzeba się z tymi utrudnieniami liczyć, ale to o tym też będziemy informowali na bieżąco.
W czwartek siedemnastego kwietnia w hali sportowej S P pięć w Szczecinku odbył się wielkanocny Pająk Cup, dedykowany dla najmłodszych wojowników sportów walki od czwartego do jedenastego roku życia. Wydarzenie połączyło sportową rywalizację z wyjątkową świąteczną atmosferą, a organizatorzy zadbali o mnóstwo atrakcji dla uczestników. Do Szczecinka dotarło ponad osiemdziesięciu zawodników z kilku klubów z naszego regionu. Młodzi zawodnicy rywalizowali w różnych konkurencjach sportowych: kalaki, czyli walka na pianki, taekwondo olimpijskie oraz dwie formuły walki, semikontakt, więc każdy mógł wybrać dla siebie odpowiednią formę rywalizacji. Ponadto na uczestników czekały konkurencje specjalne, takie jak tor przeszkód czy efektowne techniki kopnięć. Każdy uczestnik otrzymał upominki okolicznościowe oraz medale i dyplomy za ukończenie konkurencji. Pomysłodawcą świątecznych zabaw i turniejów dla najmłodszych zawodników był niegdyś Krzysztof Pajewski, dlatego cały turniej był dedykowany jego osobie. Miał on na celu oswoić naszych najmłodszych zawodników z rywalizacją sportową oraz połączyć świąteczną atmosferę z zabawą i prezentami.
Wyników tego turnieju celowo nie podajemy, ponieważ wszystkie dzieciaki tak naprawdę są zwycięzcami, stając do rywalizacji podczas tego turnieju, powiedział prezes K S W Szczecinek Zbigniew Sołtys. Dziś przypominamy, że już dwudziestego szóstego kwietnia w Kinie Wolność będzie można obejrzeć bezpośrednią transmisję opery Mozarta Wesele Figara z Metropolitan Opera w Nowym Jorku. O szczegółach Andrzej Górka z Sapiku.
Tym razem Wesele Figara Mozarta i to już dwudziestego szóstego kwietnia w Kinie Wolność o godzinie dziewiętnastej. Wesele Figara to byśmy powiedzieli takim językiem serialowo-filmowym kolejny sezon przygód bohaterów, których znamy z Cyrulika sewilskiego. To kontynuacja losów tych postaci, ale co najważniejsze, Wesele Figara Mozarta to przykład tak zwanej opery buffa. A co to oznacza? Oznacza to, że to opera komiczna, dynamiczna muzyka, pozytywne emocje, dużo śmiechu, dużo radości. Myślę sobie, że w tym okresie kwietniowym, kiedy ta zima jeszcze trochę nas trzyma, ale my tak naprawdę myślimy już o wiośnie, taki właśnie rodzaj opery, opery komicznej, z piękną muzyką, z pięknym nastrojem, dobrze nam wszystkim zrobi. Dlatego już dziś warto zarezerwować sobie czas i bilet i odwiedzić Kino Wolność. dwudziestego szóstego kwietnia, godzina dziewiętnasta, Wesele Figara Mozarta. Naprawdę warto, zapraszamy.
W ostatnią niedzielę kwietnia po raz czterdziesty pierwszy na ulice miasta wybiegną uczestnicy biegu memoriału Winanda Osińskiego. Przewidziano pięćset pięćdziesiąt pakietów startowych. Bieg główny poprzedzą biegi młodzieżowe.
Już dwudziestego siódmego kwietnia z naszej płyty tutaj boiska głównego o godzinie dziewiątej zero pięć wystartuje rocznik dwa tysiące siedemnaście i starsi, ale rozpoczynamy od tego rocznika biegiem dziewcząt dziewiąta zero pięć.
I potem po kolei po biegach młodzieżowych bieg główny. Ile osób już jest zarejestrowanych?
Bieg główny już mamy zapisy zamknięte, na tą chwilę mamy pięćset dwudziestu uczestników biegu. W, w dniu jeszcze biegu maksymalnie będziemy mogli dopisać trzydzieści osób, więc liczymy, że na naszym starcie pojawi się pięćset pięćdziesiąt osób.
Ale może być też tak, jak było w latach ubiegłych, że kilkanaście osób nie zgłosiło się na start.
To na bieżąco widzimy, bo będzie z nami cały system Daty Sport tutaj i będziemy to na bieżąco widzieć ilość uczestników, ile się zarejestrowało, ile będziemy mogli jeszcze ewentualnie dopisać, ale oscylujemy, że to będzie maksymalnie pięćset pięćdziesiąt osób.
Powiedzmy o trasach.
Trasa. Trasa jest niezmienna już od lat. Przez chwilę tylko była zmienna, jak mieliśmy remontowane centrum miasta przed ratuszem. Trasa tutaj biegniemy starą ulicą Piłsudskiego, później przez Warcisława, Wyszyńskiego, kończąc tutaj biegniemy Deptakiem, z Deptaku wybiegamy w stronę, w kierunku ulicy Kościuszki, skręcając w ulicę Jasną, z ulicy Jasnej wracamy Ordona i już tutaj Mickiewicza. To będzie pierwsza pętla, bo mamy dwie pętle, tak? Pierwsza pętla liczy pięć kilometrów.
Bieg główny to wiadomo przyciąga masę widzów na trasie, ale biegi młodzieżowe z kolei przyciągają widzów tu na stadionie. Ile tych biegów będzie?
Biegów będzie dwadzieścia. W tym roku też powróciliśmy do biegów o uczestników młodzieżowych z liceów, tak, czy z techników, więc będzie dwadzieścia startów takich i każdy start od pierwszego do szóstego miejsca otrzyma pamiątkowy medal, medal biegów młodzieżowych i do tego od jeden do trzy jeszcze dodatkowe gadżety R T V, A G D, to będą powerbanki, to będą słuchawki douszne czy głośniki mobilne. A jeżeli chodzi o bieg dzieci z rodzicami, obecnie na liście mamy czterysta pięćdziesiąt osób, czyli pozostało nam pięćdziesiąt miejsc. Jesteśmy tu pozytywnie, bardzo mile zaskoczeni, że przed biegiem już będziemy mieli, mieć listę zamkniętą. Na tą okazję zamówiliśmy właśnie oto tego Stitcha i ja to tak mówię i powtarzam, że ten Stitch nie tylko dwudziestego siódmego kwietnia będzie cieszyć, ale i miesiąc później. A dlaczego? Bo wychodzi w maju premiera, właśnie nowa premiera w Stanach Stitcha, a później pojawi się u nas w Polsce, więc Stitch będzie na dłużej z nami.
No bardzo fajna maskotka, ale mamy jeszcze album i wystawę na Placu Wolności.
Tak, w zeszłym roku była czterdziesta edycja biegu ulicznego Memoriał Winanda Osińskiego i z tej, z tej okrągłej, właśnie jubileuszowego biegu zrobiliśmy taki album, to takie nasze półroczne zmagania, żeby ten album się pojawił i był z nami i cieszył oko, bo to są zdjęcia już z początku pierwszych biegów z lat osiemdziesiątych. Udało się część zdjęć z archiwum państwowego, część zdjęć z prywatnych zbiorów od, od naszych mieszkańców, czy od naszego dyrektora Janusza Sienkiewicza i z naszego archiwum Ośrodka Sportu i Rekreacji i ponad setka ciekawych zdjęć jest w tym albumie i w dniu biegu będzie telebim tutaj. Na telebimie też taką prezentację całego albumu będzie można obejrzeć, ale prócz tego zapraszam na wystawę, która jest obecnie przed ratuszem, a tą wystawę później przeniesiemy tutaj na obiekty Ośrodka Sportu i Rekreacji, że w dniu biegu kto nie zdąży obejrzeć przed ratuszem, to obejrzy u nas.
Czy na, przed ratuszem to jest wystawa złożona z tych samych zdjęć, co w albumie.
Tutaj mamy ponad sto zdjęć, nawet bliżej dwustu jak ponad stu, a na wystawie przed ratuszem mamy siedemdziesiąt sześć zdjęć e, wybranych, które się pojawiły, więc to jest taki przesmak, e, przedsmak tego, co jest w naszym albumie.
A więc jeszcze raz, dwudziestego siódmego kwietnia, godzina dziewiąta trzydzieści, bieg młodzieżowy i
dwudziestego siódmego kwietnia, ósma pięćdziesiąt pięć, oficjalne otwarcie, dziewiąta zero pięć, mamy już rozpoczęcie biegów młodzieżowych, godzina dwunasta dziesięć, pierwsza tura biegu dzieci z rodzicami, a start biegu głównego jest zaplanowany na godzinę trzynastą. Zapraszamy wszystkich kibiców.
Uradz to niewielka miejscowość w gminie Barwice. Warto ją jednak odwiedzić i to z kilku powodów. Powód pierwszy to niepowtarzalny krajobraz rezerwatu przyrody, przełom rzeki Dębnicy. Powód drugi i trzeci najlepiej przedstawi właściciel odrestaurowanego dworku Marek Łukowski.
Stworzyliśmy nowe miejsce w Uradzu, odrestaurowaliśmy piękny dworek. W tym dworku zapraszamy Państwa, możecie Państwo zobaczyć kolekcję Vermeera Oczywiście kopie pana Grzegorza Gmachowskiego, które oddają atmosferę tamtych lat. Te obrazy naprawdę emanują ciepłem i wermerowską atmosferą. Zapraszamy Państwa, będziemy tworzyć, na dole mamy kino. Przyjeżdżacie Państwo, obejrzycie film o Vermeerze, potem zapraszamy do zwiedzenia, zwiedzania obrazów, a na końcu proponujemy kolację z lampką wina. Serdecznie zapraszamy, warto to miejsce zobaczyć i troszeczkę u nas poprzebywać. Potrzebujemy Was, żeby to miejsce nabrało wigoru, żeby zaczęło fajnie pracować. Nas, drugą naszą pozycją tutaj, bo u nas nie ma nudy, jest Muzeum Humoru i Absurdu. Muzeum, Muzeum Humoru i Absurdu pierwszego maja będzie miało rocznicę. Serdecznie zapraszamy. Przyjeżdża nasz gość specjalny Piotr Pręgowski. Będzie miał występ w ramach biletów do muzeum, będzie miał występ, będzie, będzie występował przy Misiu w hali namiotowej. A drugiego maja serdecznie zapraszam już koneserów, którzy chcą z panem Piotrem się spotkać tête-à-tête, bardzo blisko na wyciągnięcie ręki. W restauracji będzie miał stand-up. Stand-up będzie się odbywał w, przy stolikach czteroosobowych razem z kolacją i przy lampce wina i praktycznie Piotr Pręgowski będzie na wyciągnięcie ręki. Powtarzam, drugiego maja, godzina osiemnasta, serdecznie zapraszamy. Zostały nam jeszcze trzy stoliki, trzy bile-, dwanaście biletów jeszcze mamy do sprzedania.
Kończąc dzisiejsze aktualności, przypominamy, że w najbliższą sobotę o godzinie dziesiątej rozpoczną się Mistrzostwa Szczecinka w grze piłkarskiej na P S pięć. Również o dziesiątej na przystani przy ulicy Mickiewicza rozpoczną się regaty o Puchar Starosty. Natomiast w Centrum Organizacji Pozarządowych przy ulicy Armii Krajowej o godzinie dziewiątej trzydzieści rozpocznie się konferencja naukowa Wyzwania współczesnej edukacji. To była ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. W dalszej części programu, po reklamie i materiałach promujących Pomorze Zachodnie News, dowiemy się, w czym, czym w minionym tygodniu zajmowały się służby mundurowe. Przed magazynem telewizji lokalnych zobaczymy jeszcze archiwizję, a w piątek aktualności poprowadzi Krzysztof Janczurewicz. Do zobaczenia.